Mógłbyś ściszyć muzykę?
No!
A ściszysz?
Co?
Muzykę!
Po co?
Ścisz do cholery!
Jutro!
Mamo! Bo Max nie chce ściszyć muzyki!
Dobry bit! O co ci chodzi?
Ach, pieprzę was wszystkich. Idę się zjarać. Zielone.
Co?
No masz czy nie?
Nie wiem, o co chodzi. Pomyliłeś mnie z kimś, stary.
Nie słuchaj kurwa pajaca, myślisz, że ślepy jestem? Mało razy widziałem, jak sprzedajesz?
A skąd mam wiedzieć, że nie jesteś z policji?
Cholera, no nie wiem, nie jestem!
Udowodnij.
Co, mam ci tu odegrać scenę jak z Breaking Bad? Mówię, że nie jestem, to nie jestem, daj mi to cholerne zielsko!
Ile?
Dwa.
Sześćdziesiąt.
Tylko ma być natural, nie jakiś chemiczny shit.
Spokojnie.
A jak nie klepnie? Skąd mam wiedzieć, czy to nie majdanek?
Twierdzisz, że oszukuję?
Nie.
Ale przypuszczasz, że mógłbym cię oszukać.
Chyba.
A więc twierdzisz, że nie twierdzisz, że oszukuję. Jednak przypuszczasz możliwość oszukania, twierdząc, że towar być może jest, a być może nie jest prawdziwy. A ja mogę ze zdecydowaniem zaprzeczyć twojemu twierdzeniu, że towar być może jest, a być może nie jest prawdziwy i śmiało mogę zapewnić, że jest zajebisty.
Dobra, daj już to, no!
Dobra, mamy go.
Matka wie, że ćpiesz?
Nie będę się schylał po mydło.
Stary, dobry bit znalazłem.
I go kill myself.